Tutaj mamy egzemplarz Junaka M16. W większości przypadków jest taki sam jak wersje poprzednie. Różnią się tym tak samo jak w Junaku M15. Plastiki są bardzo mocno zmatowione oraz dodany jakiś taki brokat. Tak samo bardzo dużo, bardzo dużo brokatu jest na baku, błotniku tylnym oraz błotniku przednim. Widzę, że już w standardzie coraz częściej mamy pojazdów tego typu już z tymi licznikami. Na chwilę obecną ich nie mamy w wersji standardowej do kupienia. Tak samo Junak M15, dobrze znany na naszych mediach społecznościowych, już w większości przypadków posiada te liczniki, ale trafiają się jeszcze dostawy, bo widocznie ten przełom Euro 5, Euro 5 Plus, część było już na tych czarnych lagach, te, które Chińczycy podrobili od nas, a część jest na takich jasnych lagach, więc tutaj to mniej więcej chciałem Wam pokazać, żebyście widzieli, jak by wyglądał Junaczek M16, którego możecie zamówić u nas. Jeszcze jest kilka dostępnych w wersji Euro 5, cena 16,5 tysiąca złotych i dzięki temu będziecie mieć fajnego czoperka, w sumie największego, jeśli chodzi o możliwość jeżdżenia na kategorię B. Przypominam, żeby nim jeździć, trzeba mieć prawo jazdy kategorii B powyżej 3 lat, bądź kategorię A1, którą można zdobyć w wieku 16 lat.